Siema. Witam na kanale Fotografia jest prosta. Dzisiaj kolejny temacik, który jest związany z ostatnimi filmami, które zamieszczałem, a o których chciałem dzisiaj powiedzieć taką jedną rzecz. Wspomniałem właśnie w jednym z filmów, że nic nie mówię na temat ustawień aparatu, jakim się posługuję. No, <laughs> nic o tym nie mówię, bo jestem zdania, że przygodę z fotografią należy zacząć od nauki kadru. Od nauki kadru, od nauki kompozycji, od jakiegoś sensownego odniesienia się do światła. Natomiast zrozumienie aparatu i wykorzystanie jego potencjału oczywiście jest bardzo ważne, jednak ja bym to zostawił na czas troszkę późniejszy. Nie wiadomo, nie to, że tam nie wiadomo jak odległy, jednak najpierw proponowałbym skupić się na kadrze i na świetle. Zapraszam na film. Więc w sumie, odkąd pamiętam, wszystkie treści dotyczące nauki fotografii zaczynały się od takiego zdania: porzuć tryb auto i przejdź na manual, bo według autorów tych słów tryb auto to nie jest fotografia, to jest jakaś tandeta, że <laughs> sami fotografujący tak naprawdę nie mają pojęcia o tym, co robią i nie jest to tak do końca ta fotografia prawdziwa, tak? Takie same uwagi tyczyły się sprzętu tych właśnie osób, które robiły właśnie te zdjęcia w trybie auto, że to jest taki sprzęt tani, tandetny, a to, co jest produkowane, to jest taki fotograficzny bubel. No i czy to jest prawda? Aby dojść do tej prawdy, należy wiedzieć, czym jest tryb auto, a czym jest tryb, czym są ustawienia ręczne w aparacie. Bo prawda gdzieś leży tutaj, no może nie tyle po środku, ale nie jest tak, że jeden z nich jest super, a drugi z nich jest taki nie wiadomo czym. Tryb auto. Na początek tak zwany tryb zielony lub też inaczej zwany tryb głupi. Opiera się to na tym, że aparat sam dokonuje ustawień. Jeżeli wybierzecie temat zdjęcia i wciśniecie ten spust migawki do połowy, to działa tak samo w każdym aparacie, to procesor na tej podstawie dobiera parametry, czyli ustawia otwór przysłony, czas otwarcia migawki, czułość matrycy. Tylko trzeba oczywiście wiedzieć, że procesor robi to wszystko w oparciu o pomiar światła, jaki dokonuje z obiektu, który fotografujecie. Światło w fotografii ma to do siebie, że Fotografa interesuje światło odbite, nie źródło światła, jakim jest w przypadku światła zastanego. Źródłem światła jest słońce, tylko fotografa interesuje światło odbite. Czym jest światło odbite? Jeżeli mnie widzicie, to znaczy, że widzicie światło odbite. Jeżeli widzicie cokolwiek w tle, drzewa są za mną, tak, o drzewo się opieram, to znaczy, że widzicie światło odbite. Światło generowane przez słońce, w tej chwili akurat jest taki dość pochmurny dzień, nie wiem, czy nie <laughs> będzie padać. Zakładam, że zdążę zrobić materiał. Więc światło odbite jest właśnie światłem generowanym przez słońce, które pada na różne obiekty, na różne przedmioty, pada na mnie. Padając na cokolwiek, to światło się odbija, tak? Dlatego cokolwiek jest widoczne. Jakikolwiek przedmiot, na który pada światło, zostaje oświetlony przez to światło, przedmiot staje się widoczny, bo to światło od siebie odbija. I to jest światło, na które reaguje procesor aparatu fotograficznego. Bez względu na to, czy ustawimy właśnie ten aparat w trybie auto, czy już korzystamy z ustawień ręcznych właśnie z tego trybu manualnego, procesor reaguje za każdym razem na światło odbite. Dla jasności, zareaguje tak samo na źródło światła, ale fotografowanie <laughs> słońca w pełnej krasie nie ma najmniejszego sensu. Naprawdę. Więc skoro mamy tak pokrótce omówione, o co chodzi z tym światłem, wracamy do tematu. Procesor aparatu po dokonaniu niezbędnych obliczeń, które robi dość sprawnie i szybko, ustawia nasz aparat do wykonania konkretnego zdjęcia. Jak wspomniałem, otworzy na odpowiednią wartość otwór przysłony, ustawi czas otwarcia migawki, czyli to, jak długo będzie to pstryk trwało, tak? Dobierze czułość matrycy, ustawi ostrość. No i jesteśmy teraz gotowi już do wykonania zdjęcia, tak? Oczywiście nie sposób zaprogramować procesora aparatu tak, żeby te wszystkie naświetlenia, żeby one były poprawne w każdej sytuacji, w każdym miejscu. Raz to będzie wykonane gorzej, raz lepiej. Będzie to na pewno wymagało korekty, tak? W każdym bądź razie odchodzi jedna bardzo ważna rzecz tutaj w tym temacie. Odchodzi nam myślenie o tym, czy aparat jest ustawiony poprawnie, czy nie. Jedyna taka poważniejsza w tym momencie wada, znaczy no wad w sumie jest więcej, ale najbardziej poważną wadą jest ostrość.
jaką ustawia aparat, bo aparat może ustawić nam ostrość na obiekcie, który chcemy sfotografować. My robimy zdjęcie, ale zanim wciśniemy migawkę, nagle przed obiektyw, między temat zdjęcia a obiektyw wpadnie coś, cokolwiek, przelatujący liść, owad, wiatr poruszy gałęzią i w tym momencie procesor aparatu przestawia nam ostrość z naszego tematu zdjęcia na to coś, co się pojawiło. Takie sytuacje nie zdarzają się jednak często, tym niemniej ich zdarzenie powoduje to, że no nie mamy tego zdjęcia, mamy zdjęcie nieostre, tak? Więc co? Więc musimy to zdjęcie poprawić. Błędy w trybie auto, które się jeszcze mogą pojawić, to jest właśnie samo naświetlenie zdjęcia, samo właśnie ustawienie tego pomiaru światła, czyli na przykład miejsca zbyt ciemne mogą okazać się tymi właśnie zbyt ciemnymi, a miejsca zbyt jasne takimi też pozostaną. Nie mamy tutaj właśnie wpływu na to, żeby dokonać jakiejkolwiek korekty. Dlatego właśnie też, jeżeli ktoś zaczyna swoją przygodę z fotografią, ja polecam wykonywanie zdjęć w tak zwanych warunkach neutralnych. To są jedne z nich. Mamy nadmiar światła, mamy odcięte przez chmury. Oczywiście to niebo wciąż będzie bardzo jasne i wykonując zdjęcia na otwartej przestrzeni, jeżeli chcemy zrobić jakiś szerszy krajobraz, tak? Szerszy, węższy, cokolwiek. Jeżeli my robimy zdjęcia w takich warunkach na otwartej przestrzeni, to jednak to niebo świeci jeszcze wyjątkowo mocno. Na tyle mocno, że dolna część zdjęcia będzie ciemna. Będzie to z pewnością znów wymagało korekty, tak? Dlatego tutaj znów ja się odwołam do swoich poprzednich filmów, zwłaszcza filmu, który kręciłem, nawet ostatni film możecie sobie zobaczyć. Tam też była ta wysoka aktywność światła słonecznego. Były chmury, ale to niebo było jasne. Natomiast wszystko, co było dookoła mnie, można powiedzieć, że było w bardzo dobry sposób widoczne. Tak? I takie właśnie warunki dla początkującego będą warunkami najlepszymi. Chodzi tutaj właśnie o te zagadnienia związane z opanowaniem samego światła. Czasem zbyt wysoko zostaje podbita tak zwana wartość ISO, czyli czułość matrycy. A no niestety są takie aparaty, które zbyt wysokiego ISO nie znoszą dobrze. Chodzi tutaj o wygląd zdjęcia. Zbyt wysokie ISO wprowadza taką ziarnistą strukturę, tak zwany szum na zdjęciu i wtedy, zwłaszcza w ciemnych partiach, nie wygląda to dobrze.
Ten szum jest dwurodzajowy. To będzie na filmie, który przygotowuję w tej chwili, właśnie przygotowuję materiał, film, który będzie mówił o powstaniu zdjęciu od początku do końca, czyli robię zdjęcie, wybieram sobie temat, robię zdjęcie, wracam do domu i w jaki sposób je obrabiam i co, jak i dlaczego po kolei będzie powiedziane. Myślę, że to będzie bardzo dobry film właśnie dla osób, które zaczynają tą swoją przygodę z fotografią, stawiają te swoje pierwsze kroki. Natomiast właśnie dzisiejszy film ma też przygotować osoby, które jeszcze w tym trybie auto pracują, do tego, żeby jednak te zdjęcia były jak najbardziej czytelne. No a tryb manualny. Tryb manualny pozwala w pełni kontrolować aparat. Tryb manualny, no może powiem inaczej, bo trybów manualnych jest kilka. Nie wszystkie są w pełni manualne. Może powiem ustawienia ręczne. Ustawienia ręczne mają za zadanie w pełni kontrolować aparat, tak? Chodzi o to, że to wtedy fotograf decyduje, czy tego światła na zdjęciu ma być więcej względem właśnie ustawienia aparatu, czy ma być tego światła mniej, czy ma być, no konkretnie fotograf decyduje o tym, jaka jest siła światła zapisywana na zdjęciu. Oczywiście fotograf nie ma wpływu na światło zastane, tak? No tutaj niewiele z nim zrobi, poza tym, że może sam zastosować kilka trików, czyli na przykład schować się gdzieś tam pod jakieś drzewo, czy właśnie wykorzystać drzewo, żeby to światło, że tak powiem, tak przerzedzić, tak? Czy na przykład fotografując osobę, robiąc portret, czy wykonując fotografię makro nawet, wykorzysta blendę transparentną. Blenda transparentna to jest takie coś, co działa jak taki filtr osłabiający siłę światła. Bardzo fajna rzecz, rzecz bardzo wdzięczna. Niejednokrotnie właśnie okazuje się, że zastosowanie blendy, która jest relatywnie tania, potrafi niejedno zdjęcie uratować. Co łączy dwie osoby, czyli fotografa, który wykonuje zdjęcie w trybie auto i fotografa, który pracuje w trybie ustawień ręcznych. Co te osoby łączy? Te osoby łączy jedna rzecz. Pierwszy nie zna się na ustawieniach ręcznych i pracuje w trybie auto, a drugi ma je opanowane do perfekcji. Czego nie robią obydwoje? Obydwoje nie myślą o tym, nie muszą myśleć, jak pracuje aparat. Skupiają się na kadrze. Jeżeli początkujący, który wykonuje zdjęcia w trybie auto, będzie skupiał się na kadrze, a jego błędy, widoczne błędy będą polegały tylko na tym, że pracuje w trybie auto, to tak naprawdę jest na bardzo dobrej drodze do tego, żeby jednak w tym kadrze podziałać. Dlaczego tak mówię? Mówię tak dlatego, że Jeżeli taka osoba zgłębi temat, jeżeli taka osoba pozna dobrze ustawienia ręczne, no to wtedy okazuje się, że kadr już ma, no może nie to, że opanowany nie wiadomo jak, tak? Ale ma o tym pojęcie. Wie mniej więcej, jak się do tego zabrać. Generalnie dzisiaj no są jeszcze aparaty, które mają tylko tryb automatyczny lub też ich tryb manualny, który jest do wykorzystania, jest, że tak powiem, oporny w korzystaniu. Tak? Są to niektóre aparaty kompaktowe. Jest to bardzo duża część telefonów, gdzie no, żeby cokolwiek ustawić właśnie w tym trybie ręcznym, bo telefony też mają to właśnie możliwość ustawień trybu ręcznego, ale żeby cokolwiek w nich ustawić, <laughs> niestety schodzi z tym zbyt dużo czasu. Oczywiście praktyka czyni mistrza, czyli tutaj poznanie swojego sprzętu, zapoznanie się z nim znacznie przyspiesza ten proces. Tutaj właśnie pojawia się takie coś, takie słowo, które nazywa się ergonomia, czyli dostępność do funkcji aparatu bez zbędnego grzebania w zakładkach menu. Wiecie, dlaczego lubię swojego Canona? Swoją szóstkę? Aż po niego sięgnę. Lubię go dlatego, że spójrzcie, manipulatory na tylnej ścianie, manipulatory przy ekraniku, kółko nastaw. Ja biorąc ten aparat do ręki, mam go w tej prawej ręce, ja pod kciukiem mam wszystko to, co mi jest niemal niezbędne do tego, żeby pracować w trybie ustawień ręcznych. Drugą ręką mogę sobie bez problemu zmienić tutaj na kółku nastaw ustawienie, jakie chcę. Kontroluję sobie ogniskową, jeżeli pracuję na obiektywie zmiennoogniskowym. I praktycznie to jest cała obsługa aparatu. Jeżeli teraz ja znam swój aparat, poznałem go dobrze, pracuję w trybie ustawień ręcznych, to praktycznie bez odrywania aparatu, głupio to wygląda z dekielkiem, nie? Teraz lepiej. Bez odrywania aparatu od oka mogę praktycznie wykonywać zdjęcie, nie myśląc o tym, gdzie ja jaką tam funkcję w menu muszę sobie ustawić. Akurat z tymi aparatami wiąże się jeszcze jedna rzecz. Jeżeli no akurat nie mam gripa, tak, to jest kurczę mój jedyny aparat na wszystkie, które miałem, gdzie nie mam gripa do zdjęć pionowych, tak? Czyli jest to samo takie coś, tylko że jest dokręcane jest tutaj, w to wchodzą jeszcze dwie baterie i mogę sobie tak złapać. Wtedy wszystkie te manipulatory mam tak samo tutaj pod ręką. Jest to wygodne o tyle, że w przypadku zdjęć pionowych muszę mocno naciągnąć nadgarstek. Gdy mam tego gripa, trzymam to tutaj. Bajka, powiem Wam, że naprawdę bajka. I będę <laughs> musiał sobie też w końcu do tej mojej szósteczki tego gripa właśnie sprezentować. Coś, co bardzo ułatwia rzecz. Coś, co bardzo ułatwia pracę fotografa. A w sumie nie kosztuje to dużych pieniędzy. Naprawdę. I z tego, co jestem zorientowany w tej chwili, chyba już nawet do każdego aparatu można tego gripa dokupić. Co ciekawe właśnie, że kiedyś był problem z tymi gripami do aparatów bezlusterkowych. To głupie trochę dla mnie było w sytuacji, gdy fotograf kupował aparat o większym zapotrzebowaniu na prąd niż lustrzanka. No taki grip powinien być na porządku dziennym. Mam tego gripa, wkładam sobie w niego dwie baterie, albo nie wiem jak tam jest właśnie z paluszkami, bo na przykład do lustrzanek można sobie założyć 8 akumulatorków AA i wtedy mamy prądu jak w elektrowni atomowej, naprawdę. Wtedy możemy cykać, cykać i cykać. Także tak to wygląda. Natomiast wracając do samego tematu, tak jak właśnie wspomniałem, dwie osoby, żadna z nich nie myśli o ustawieniach aparatu, dlatego że jedna ich nie zna i uczy się, skupia się na kadrze, a druga zna je na tyle dobrze, że nie musi tutaj właśnie w to menu zaglądać, tylko już mając ten aparat przy oku, mam dostęp do tych manipulatorków. Oczywiście jakiś czas schodzi z tym, żebym ja nauczył się, gdzie który konkretnie pod którym palcem jest, tak? Tutaj w szóstce, nawet jeżeli bym chciał coś podejrzeć, fotografując w nocy, mam światełko, mogę sobie podświetlić ekran, mogę sobie podświetlić właśnie wyświetlacz ten i jeżeli czegoś nie jestem pewien na przykład, no bo to jest noc, tak? Człowiek trochę inaczej w nocy reaguje, więc mogę sobie tutaj podejrzeć, mogę sobie podpatrzeć. Tak to wygląda. Natomiast właśnie, czy osoby, które fotografują w trybie auto, czy to są osoby z góry skazane na porażkę, na niepowodzenie? No oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie, ale też pewne rzeczy, podejście do niektórych osób przychodzi z czasem. Ja Wam powiem, że ja też to przechodziłem takie coś, że z chwilą, gdy zapoznałem się z trybem ustawień ręcznych, ja właśnie też wychodziłem z takiego zdania, z takiego założenia, że no, ten, co fotografuje w trybie auto, no to nie wyjdzie mu, nie wyjdzie mu, nie umie jeszcze, no musi się nauczyć. Musi zacząć właśnie od trybu ustawień ręcznych, tak pewnie. To trochę tak samo <laughs> jakby ucząc się na prawo jazdy, Wyjeżdżając samochodem na ulicę, uczył się jednocześnie przepisów ruchu drogowego i obsługi samochodu. W ośrodkach nauki jazdy jest zachowana pewna kolejność, która skutkuje tym, że kursant przystępuje do egzaminu. Tutaj w fotografii obowiązku nauki fotografii nie ma żadnego, natomiast efektem jest zdjęcie i po efektach widać, kto, jak, czego się uczy. Jak powiedziałem wcześniej, jeżeli ktoś nawet wykonuje zdjęcia w trybie auto, ale radzi sobie z tym kadrem, to już nie jest tak źle. Natomiast właśnie wiem, że są niektóre osoby, które jednak ubolewają nad tym, że robiąc zdjęcia, te zdjęcia nie wyglądają tak, jak oni by sobie tego życzyli. Porównują wreszcie swoje zdjęcia ze zdjęciami osób, które już długo siedzą w tej fotografii. To też nie jest dobre. Znaczy, może być to dobre o tyle, że ktoś może sobie wyznaczyć taki cel, tak, że ja chcę osiągnąć jakość takich zdjęć i będę ku temu dążył. Będę zmierzał w tym kierunku, żeby moje zdjęcia przynajmniej zbliżyły się do zdjęć danej osoby. Natomiast bardzo często i częściej dzieje się tak, że osoba, porównując swoją pracę do prac fotografów z dużym stażem, no tak naprawdę jest trochę podłamana, no próbuje się czegoś dowiedzieć, no dowiaduje się, że to światło, tak, że to światło, wszystko światło, ustawienia ręczne, światło, no nie do końca. Oczywiście światło jest bardzo ważne. Jeżeli mamy poprawnie naświetlone zdjęcie i poprawnie skadrowane zdjęcie, to przede wszystkim takie zdjęcie nadaje się do czego? Do dalszej pracy nad nim. A dalsza praca nad zdjęciem to jest nic innego jak obróbka. I to właśnie w obróbce robi się wiele rzeczy, których aparat nam nie pokazał, bo nie pokazał. Aparat pokazuje mniej niż zarejestrował. To jest właśnie to. Aparat pokazuje naświetlenie zdjęcia z danego momentu. Czyli na przykład ja wykonując zdjęcie, robię sobie tam na przykład to drzewo, tak? No, robię mu zdjęcie, zbieram, procesor aparatu zbiera światło tam z tego drzewa. Wy go nie widzicie, nieważne, jest tam drzewo na pewno, jestem w końcu w lesie. No i teraz mam miejsca, które są jaśniejsze, które są dużo jaśniejsze i mam miejsca, które są dużo ciemniejsze. Ja to widzę na zdjęciu, to mi pokazał aparat. Ale aparat, matryca aparatu zarejestrowała o wiele więcej. I teraz poprawne naświetlenie sprowadza się do tego, że moja dalsza obróbka tego zdjęcia ma sens. Ponieważ ja w programie do wywoływania przede wszystkim plików surowych, tak zwanych plików RAW, ja sobie rozjaśnię te cienie bez problemu i światła przygaszę. I wtedy przede wszystkim widzę dokładnie to samo, co widziałem Na żywo. Tak to właśnie wygląda. Dobra wiadomość jest taka, że dokładnie ten sam zabieg mogą wykonać osoby, które wykonują zdjęcia w trybie. O, się koziołek rozszczekał. Gdzieś tam biegnie. Gdzieś tam za plecami. O! <laughs> Słychać go, coś mi tam kurczę nie pasuje. Także wracając. Jezu, człowieku, ja tu film nagrywam, uspokój się. No. <laughs> Się będzie przekomarzał. Tak więc dobra wiadomość jest taka, że osoby, które wykonują zdjęcia w trybie auto, mogą wykonać dokładnie ten sam zabieg. Czyli na zdjęciach zapisanych w formacie JPG pewną bardzo prostą aplikacją i będzie o tej aplikacji. Aplikacja również na laptop, komputer. Mogą, aplikacja darmowa, nie wiem, czy wspomniałem, mogą sobie bez większych problemów dokonać korekty zdjęć w zakresie świateł, cieni, kolorów i wielu innych rzeczy. Naprawdę. Słuchajcie, nie przekreślajcie z góry efektów swojej pracy. Nawet, zwłaszcza jeżeli się uczycie, nie przekreślajcie tego. To jest wasza nauka, to są wasze pierwsze kroki. Musicie sobie zdawać z tego sprawę, że no, różnym ludziom w różnym okresie czasu przychodzi dojście do jakiegoś mistrzostwa, tak? Do jakiegoś zadowolenia. Czasem to może być zdjęcie numer 10, czasem numer 100, czasem numer 1000. Ale najważniejsze jest to, żeby wciąż wiedzieć, że chce się robić to, co się robi. Żeby trwać w tym. Bo fotografia jest naprawdę piękną i wdzięczną pasją. Nawet jeżeli nie jest pasją tanią i... O kurczę, właśnie, właśnie. Czy fotografia może być tania? No nie aż tak bardzo tania, ale może być. Będzie o tym film. Mam przygotowany materiał. Tak właśnie mi się przypomniało w tej chwili. Tak więc nie porzucajcie tego, co robicie. Nie przekreślajcie swoich szans. Idźcie do przodu. Ja wiem, że nie wszyscy chętnie dzielą się wiedzą. Mam tego świadomość. Niektórzy chcą, żeby za to zapłacić. Niektórzy po prostu nie chcą, że tak powiem, sprzedawać swoich patentów. No to zapytajcie mnie. W takim <laughs> razie, jeżeli będę w stanie odpowiedzieć, odpowiem na pewno. Tymczasem będę kończył.
Przybywa Was, widzę, że Was przybywa, jest Was coraz więcej, fajnie, jest coraz więcej komentarzy, też się cieszę, bardzo się cieszę, bo bardzo, bardzo lubię i szanuję takie relacje. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że przed pandemią ja prowadziłem warsztaty fotograficzne. To były warsztaty właśnie dla początkujących. I szło to, szło, szło. No niestety właśnie pandemia, można powiedzieć, zabiła to wszystko. I teraz powoli, powoli, powoli próbuję się to jakoś odbudować. Może się uda, może nie. Ale na razie jestem tutaj na kanale. Jest bardzo fajnie. Piszemy ze sobą. Ja mówię do Was. Wy siłą rzeczy do mnie jeszcze nie mówicie. Może jakieś spotkanko sobie kiedyś zrobimy. Może. Wiecie, co się dzieje? <laughs> Zaczyna padać. <laughs> Tak więc kurczę, kończymy. I do następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć.